Siemanko, u Miedzianego. Dzisiaj wjeżdża taka tablica, czy jak to tam nazywa, to robimy kopalnię mosiądzu. Tu będzie wszędzie mosiądz. To sobie zostawię, to rozbieram. Ale już pewnie zauważyliście przełącznik. I teraz was postawię. Trochę was oddalę. O. Patrzcie na to. Jakie grube kable. Milberka. Te wszystkie śrubki, nakrętki, podkładki są mosiężne. Tylko tutaj jest stal, ten rząd, a to jest aluminium. No i ten przełącznik. Mam nadzieję, że tu będzie dużo srebra. Więc wrzucę wam przebitki. Nie będę was męczył tym, że tym odkręcaniem. Ta jest luźna, to wam pokażę. Mosiądz. Mosiądz. Panie mosiądz. Jedna jest metalowa, druga mosiądz. Dobra. Troszkę porozkręcamy razem, troszkę osobno, żeby was nie nudzić. To idzie na inny odcinek. Od razu wam mówię. Działamy. Magnesik. Tak jak mówiłem, to jest metal. Dobra, metal sobie tu będę kładł. I tak to wygląda. Dzisiaj, dzisiaj wyjeżdżam na Niemcy. Niestety urlop się skończył. Znaczy skończył się, nie skończył się, bo jadę teraz do Niemiec. Weekend będę tam u siebie i, i później do Turcji jedziemy. Lecimy. Też wrzucę, wrzucę jakieś zdjęcia. Nie wiem, kiedy go obejrzycie. Pewnie już na drugim urlopie <laughs> ten film, ale, ale tak to wygląda.
Ogólnie tą tablicę dostałem od brata. Mój brat zawsze coś mi tam sprezentuje. Także... A i zmienił, tam ci co oglądali to wiedzą, przyczepę sobie tam brat naprawia, odnawia. Miało być tam wszystko nowe, ale jednak nie będzie, bo będzie, moi drodzy, yy, co będzie? Będzie to po prostu tam odnawiał sobie wszystko, nie? Będzie to malował tam i tak dalej. Jak zrobi, to wam pokażę. Ale powiem wam, że dużo pieniędzy zaoszczędzi, a, a będzie to mega wyglądało też. No schodź. Dobra. A te pójdą. O Boże, dziurawe ręce. Ta pójdzie. To metalowe. Dobra, nie będę was tu nudził. Widzimy się, jak odkręcę tą część i tą część. Wtedy zobaczymy, ile się tego nazbiera. To wracam za chwilę. Tak to wygląda. Wszystko rozkręcone. Tu jest ten przełącznik. Druga strona wygląda tak. To jeszcze muszę zdjąć. To jak porozkręcałem te śrubki, to wszystko samo podpadało. Te dwa gniazdka zaraz zlikwiduję. Tą mufkę to wyciągnę. I na teraz mamy tak. To jakieś tam zostały, sorry za łapy. No ale tak to jest. Yy, kabelki. Takie druciaczki. Ale fajna, gruba milbery. Tu zostało tyle. Troszkę jest. I tu tych korków, czy jak to się nazywa, to wszystko jest też, tyle zostało. To też jest mosiądz. Dobra. A tutaj tyle tych jest nakrętek i podkładek mosiężnych. To sobie zostawię. A A zobaczymy, co z tym zrobię. Dobra. Demontuję to wszystko jeszcze i pobieram tą miedziuchę jednak i widzimy się na... Pszczoły mi tu latają. I widzimy się na podsumowaniu. A później następny odcinek będzie z tego. Dobra. No i tak. Prace idą powolutku do przodu. Tutaj mam miedziuchę. Tam są jeszcze kabelki do brania. To wszystko trzeba rozbijać, bo tych śrub nie mam takiego klucza, żeby tutaj nasadzić to i wyciągnąć. Nie ma to jak podejść. Rozbijam to. Tą wykręcam jedną, drugą rozbijam i to też rozkręcam. No jest trochę mosiądzu, mosiądzu jest. Widzicie, trochę jest pobielanego. Co potrzebuję? Taki sprzęt. Pilniczek, śrubokręt, młotek, kombinerki, obcinaczki i wkrętarkę, żeby to szybciej szło. Powolutku, ale do przodu. Porozkręcam to i zobaczymy, ile wyjdzie. Pobieram te kabelki, sprawdzę ceny i policzymy, ile można zarobić. Tu jeszcze była taka fajna aluminiowa, nie wiem jak to się nazywa, płaskownik. No, także zarabiamy, zarabiamy. Zobaczcie, jaka tu jest gruba miedziucha. Masakra. Dobra, widzimy się na podsumowaniu. Dobra, lecimy z podsumowaniem. Złom po złotówce. Zobaczymy, ile tych nakrętek będzie. dwieście sześćdziesiąt sześć gram. Dodajemy. Teraz aluminium osiemdziesiąt gram. Jest po sześćdziesiąt, czterdzieści dziewięć groszy. Dodajemy.
Teraz mosiądz pobielany. Jakieś troszkę drobnicy. A on jest po dziewiętnaście osiemdziesiąt. Złoty dwadzieścia siedem. Mamy już dwa i trzy grosze. Dobra.
Mm.
Teraz mamy miedziuchę. A milberka jest po trzydzieści sześć dziesięć. I za to prawie dyszka. Dodajemy. Dobra. I mosiądz. Mosiądz żółty mamy po dwadzieścia jeden dziesięć. trzynaście złotych i dwadzieścia dziewięć groszy. Dodajemy. I wyszło dwadzieścia cztery czterdzieści dwa. Taki wynik. Ale do tego jeszcze dochodzi. To sobie zostawiłem. I ten przełącznik, który zaraz się zajmę. Zobaczymy, czy tam jest sreberko. Dobra. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie.